Witam was wszystkich bardzo serdecznie. W końcu się to wydarzyło. Jesteśmy w Zofiówce. Jesteśmy tu, aby spędzić całą noc, nagrać, pokazać wam, co jest w nocy, trochę prowokacji. E, mamy samochód, nie będziemy siedzieli w samochodzie, będziemy się starali chodzić po budynkach, e, zwiedzać tutaj i spędzić noc w jednym z pokoi w którymś z budynków. W którym jeszcze nie wiemy, ale się okaże. Oczywiście jakieś ognisko i tym podobne. Jesteśmy dzisiaj dość sporą ekipą, e, bo jest nas sześć osób. Na pewno będziemy siedzieli na grupy. I chyba to tyle. No i będzie prawdopodobnie z dwóch perspektyw. Prawdopodobnie zaczynamy od y, tego budynku. Jest to największy budynek, jest piwnica. Na pewno trzeba będzie ją sprawdzić.
Wchodzimy.
Ja mam traumę, ja tam nie wchodzę ostatnio.
Dostaliśmy informację, cicho bądź.
Tak.
Dostaliśmy informację od ludzi, którzy tutaj byli już wcześniej. Rozmawialiśmy z nimi. E, trzeba uważać. E, nie tylko na zwykłych ludzi, którzy też przychodzą eksplorować, ale ponoć zdarzają się tu przyjść sataniści. I na nich lepiej uważać. Dlatego trzeba być w gotowości cały czas. E, dobra.
Chyba najpierw góra. I z góry w dół.
Nie ma.
Najpierw... Najpierw tutaj obchodzimy.
Tak?
Chyba całości nie trzeba pokazywać, bo raczej no nie jest to zbytnio ciekawe, tak całość.
No jeżeli jesteście zainteresowani, jak to wygląda za dnia, to po prostu sprawdźcie nasz poprzedni odcinek z tego miejsca.
Tak, poprzedni odcinek zajął nam aż półtorej godziny. Eee, nagraliśmy tu, wydaje mi się, że wszystko. Z piwnicy jest mały materiał, więc dzisiaj to nadrobimy. I w ostatnim materiale nie ma e, zdjęć, nagrania. Zaczniemy sobie tutaj spokojnie eksplorować. Jest druga ekipa, nie wiem jak oni to nagrają. Nie odpowiadam za nich. E, chcemy przejść dół, pierwsze piętro. E, jeżeli jest to drugie piętro, już nie pamiętam. I jest ten długi korytarz łączący dwa budynki, to się na nim chcemy spotkać na środku. No to lecimy, no. Wydaje mi się, że no jeżeli to nic ciekawego nie będzie, to to pewnie poleci w timelapsie. Schody. Ej, ładne te graffiti. Ładne.
Poświeć.
Tylko szkoda, że rozjebane.
Poświeć, to zobaczę na kamerze.
Tu jest jedno, tu jest drugie.
Gubi fokus.
Zrób, zrób przebitki.
Cii. To pies, dobra.
To pies. Idziemy dalej.
No to są pokoiki, no.
No sprawdźmy wszystkie te pokoiki.
No, to, to, to są tylko pokoiki.
O kurwa.
O, krzesełko.
Nie, za dużo P P T V się naoglądałem. Yy, później, jak w piwnicy, możemy zrobić yy, tak nazwę, konfrontację. To jest korytarz do przejścia tam, ale my się spotkamy na górze. E, będziemy chcieli zrobić konfrontację, bo jest na smartfony aplikacja typu S B siedem. Widziałem, że P P T V z tego korzystało, więc też chcielibyśmy spróbować. Zobaczyć, jak to wyjdzie, bo nie korzystaliśmy z tego jeszcze. W sumie wciągnęliśmy się przez P P T V, a robiłem to na własną odpowiedzialność.
Stary, ja mam głosik przecież.
I chcemy po prostu... Zobaczcie, jak to będzie, tak? Już pewnie zobaczycie to z drugiej kamery.
Weź ty kurwa. Chodź, chodź z nami, a nie osobnymi ścieżkami, naprawdę. Obsrałem się jak nigdy. Już miałem pizdę drzeć.
To.
Co?
No jasne, ale my idziemy teraz do piwnicy.
My idziemy do piwnicy i nagrywamy. Dobra.
Coś słyszałem na dole, coś
Ja mam zajebisty plan ogólnie.
No.
E, bo jest nawiedzona kapliczka.
Tak, chcemy tam iść, idziemy tam.
A, no zajebione.
My tu całą noc będziemy.
Ogólnie cały ten teren jest nawiedzony podobno.
My dzisiaj cały teren eksplorowaliśmy.
No
Miło mi
A my za dzień, za noc.
Cześć, Eryk. Patryk, siemanko.
Cześć, Wojtek.
Mariusz?
Amelia.
No.
Nie wiem, dobra, może być
Łukasz.
Dominik.
Patryk.
Amelia, Amelia, miło poznać, Amelia.
Łukasz.
Bardzo, na YouTube'a?
Patryk.
Na YouTube'a, na...
Łukasz.
Mariusz?
To było ciekawe, no.
Mariusz?
Dobra.
Wojtek.
Czarek.
Cześć.
Dominik.
Idziemy do piwnicy w tym momencie. Na jednej kamerze odpalamy S B siedem, na drugiej nagrywam cały czas.
Dobra.
Dobra, teraz bym was prosił, wejdziemy tutaj na korytarz.
Dobra.
Kto chce, ok, jeżeli ktoś nie ma odwagi, to...
Mam odwagę, dobra.
Ale po prostu też totalna cisza i będziemy stali tu w ciemności.
Totalna, Totalna cisza, stoimy w ciemności, stój, tu. Już.
Nie, chodź na środek, gdzie robiłem zdjęcie.
Tu.
Nie, zdjęcie było robione tu.
Ja bym poszedł na koniec, tam gdzie czułem.
Patrz, kamera się jebnie tu.
Nie raz.
Nie, kamerę trzymaj w łapie, ja mogę nawet trzymać.
Trzymaj. I teraz totalna cisza i zero światła.
Totalna cisza, ja wyłączam lampę.
Jestem po twojej prawej.
Totalna cisza, pięć minut, proszę.
Jest to mężczyzna ogólnie.
Mhm. To jest, słyszycie zegarek?
Nie. Mhm.
Czekaj.
Tylko nie tak.
Ma ktoś dwa zegarek?
Nie mam zegarka.
Nie. Lampka.
Coś tam było za tymi tymi.
Nie wiem, ja tu czuję mężczyznę ogólnie, więc...
Dobra, zgaście, zgaście.
Brunet, wysoki, taki około czterdziestki.
Jeszcze chwilę.
No, złych zamiarów nie ma raczej.
Nie, żebyś poczuł.
Ogólnie jest taki neutralny, nie podoba się mu to, że tu jesteśmy.
Mhm.
Raczej...
I nie jest tylko on.
W tamtym miejscu.
Coś było.
Coś było, ewidentnie.
Słyszałem, jak coś przebiegło.
Słyszeliście?
Słyszałem. Co było?
Coś przebiegło.
Coś przebiegło.
Coś przebiegło.
Jebnięcie było.
A ja widziałam, jak idzie w naszą stronę ogólnie.
Nie, bieg.
Ja też widziałem go.
Zamknął oczy, co nie?
Mówiłem, że w tym miejscu, w którym ja coś czułem. Tam, na tej górce.
Tam, gdzie jest mój cień.
Ja pierdzielę, weź.
Dobra, chodźmy na górę ochłonąć. Co wy na to?
Tak.
To chodźcie tam, tam było wyjście.
Dobra, cicho! Dobra. Zaczynamy prowokację słowną, przy okazji świetlną. Yy. A więc. Jeżeli ktoś tu jest, chcę tylko powiedzieć, że przyszliśmy w celach pokojowych. Nie chcemy, żebyś nam zrobił krzywdę, nie chcemy, żebyś nas śledził, nie chcemy, żebyś ściągał z nas energię. Chcemy tylko porozmawiać. Rozumiem. W takim razie nie przeszkadzamy ci.
I bardzo cię przepraszamy, że
Przepraszamy, że przyszliśmy, zakłóciliśmy ci spokój. Żegnamy cię, pozostań tu.
Żegnaj, nie idź, Za nami.
Nie idź za nami. Mamy pierwszy dotyk. Ruch.
Co jest?
Mamy pierwsze poruszenie rzeczą fizyczną.
Tak czułem, że coś tam jest.
Nagrane.
Na kamerze masz?
Na kamerze?
Te- telefon.
Ona sama się wyjebała.
Pchnął telefon.
Mówiłam, że coś tam jest.
Ej!
Pchnął telefon, po prostu pchnął telefon.
Kurwa, ale jazda. Wziąłem tak na ciebie kamerę, Mariusz zaczął podchodzić, a jakby widziałem twoje włosy tu. Jakby jeszcze ktoś z takimi włosami jak ty stał za tobą.
Kurwa, sobowtór jakiegoś jebanego.
Widzisz? Mówiłam.
Sprawdzamy to.
I tak, słowami zakończenia chciałbym was przeprosić za jakość wideo, audio. Starałem się zrobić wszystko, co w mojej mocy w postprodukcji, ale no nie wszystko da się zrobić. Testowaliśmy nową kamerę. Chciałbym was też poprosić o zostawienie łapki w górę, subskrypcji oraz komentarza, bo naprawdę staramy się zrobić wszystko, co możemy. Jakimś dziwnym trafem nagrania z kapliczki po prostu ich nie ma na mojej karcie pamięci. Nagrywaliśmy to, mogę przysiąc, nagrywaliśmy to, a po prostu ich nie ma, tak jakby zniknęły. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Dziękuję za oglądanie. Jeszcze na koniec chciałbym podziękować ekipie, która nas spotkała tam. Byli bardzo mili, bardzo towarzyscy, odpowiadali nam na pytania, które mieliśmy. Dziękuję z całego serca. Do następnej wyprawy. Na razie.